Dzień torby, bobry i w ogóle, i w ogóle. A wszedłem sobie, mówię, zagram, ponieważ widzę zmiany, ale oczywiście zmiany. Więcej ruskich dostało obniżony battle rating, tam może ze 2-3 mają tylko podniesiony, ale 122S i takie potwory mają obniżane battle ratingi. Nie wiem, co się dzieje, dlaczego tak się dzieje w ogóle i o co chodzi. Czy to jest, nie wiem, nakłanianie jakieś, nie wiem, do grania ruskimi, że mają mniejszy battle rating, fajnie się będzie nimi grało. No nie mam pojęcia, ale nie wychodzi z tego koło zamknięte, bo co to da, że battle rating będzie zmniejszony i po prostu ludzie przejdą, powiedzmy, na ruskich, no bo się będzie lepiej grało. No i a starzy gracze po prostu oleją to. Jeszcze się nie wypowiadam do końca. Muszę sobie zagrać kilkanaście bitew, zobaczyć co i jak dokładnie. Ojejku, jejku. Masakra, nie rozumiem tego. Do czego te zmiany mają w ogóle prowadzić? Cholera wie. <clears throat> Ale się kurewsko źle czuję. Bardzo źle. Uff. I to nie jest tam jakieś złe samopoczucie ogólne, że tamto siamto, tylko coś mnie w klacie rwie. I to już tak się robi co jakiś dzień. I muszę iść do lekarza, bo to jest coś niepokojącego. Uff, mi się ciężko w ogóle robi. Fuck, blać. <clears throat> Cholera, oni objeżdżają miasto. Może być ciężko. Aha, oni chcą ostrzeliwać miasto z tamtej strony. Okej, tu mamy gostka. Źle. Źle, źle, źle.
No rzeczywiście, drzewa poprawili. Tak jak napisali. Z dalszej odległości nie wyglądają tak koślawo. Nie ma wściekłego ataku pikseli. Ogólnie tych zmian to trochę jest. <laughs> Nie mam... Ale lag. Nie mam pomysłu w ogóle, jak tutaj rozegrać to. Mhm. Tu coś będzie. Ciekawe, czy wyjedzie to coś. Wjazd w miasto to śmierć po prostu. O, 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 o. Jest. Nie doleciało, cholera. Niedobrze. O wow, ale zajebiste. Ale mnie zaskoczyli tym. No proszę was. Kurczę, co to się stało? No coś niesamowitego. Jebut, ale zajebiste. Teraz to jest zajebiste. Muszę przyznać, że się chopy postarali. Kurczę. No nie. Dobra, muszę tak się wstrzelić. No mam nadzieję, że go zniszczę, nie? No za daleko, kurde, cholera jasna. Co jest, że tak to zwiewa? Motherfucker. Tyle razy wystrzelić. No i za nim, no.
Teraz nie dolatuje. Tak, przelatuje, tak nie dolatuje. Wow. O co tu chodzi? No zobaczcie, to pociski, a nie... Co to się dzieje? Czy na kilometr 600 celowałem? Ślepy jestem? <laughs> Rykoszetem dostał. Spoko. Naprawdę fajnie to zrobili. No teraz to się na mnie zemści. Cel nie został uszkodzony. I już po mnie. Yeah! Yeah! To mi się podoba. To jest spoko. To naprawdę zajebiście duży plus. Kurczę. Spoko. Tu coś na punkt A chcę wjechać. Coś mnie tu mignęło. No, samolocik. No to dobrze akurat, że teraz tutaj wjechałem. O, się troszeczkę za budynkami schronię. Oj, ja się zakręciła latarnia. Dobra. Oj, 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 ale te barierki trochę mnie krzaczą. Ostateczny cios. Dobra. Oto na tyle. No cóż. Mało zarobione. No ale nic się nie zrobi. Ale jestem przynajmniej zadowolony z tego, co zrobili z tej kamery pokazującej uszkodzenia wroga. Naprawdę. Fajnie, fajnie. Duży plusik za to. Dobra. Oj, nie. To na tyle. Dzięki. Na razie. No to aż zagram, słuchajcie, jeszcze jedną bitwę. I znowu na Polsce mnie wylosowało i kurczę, kolejny plus, jaki zauważyłem, pokazuje mi, że czas oczekiwania na bitwę to 19 sekund, a czekam 22. Więc no, może to coś zmieni. Byłoby naprawdę super, bo tutaj praktycznie każdy z dywizjonu zrobił sobie no, już szósty chyba dzień przerwy od gry. Nikt ani w samoloty, ani w czołgi, tam 3-4 osoby może grały, reszta przerzuciła się na coś innego. No, miejmy nadzieję, że ten patch jest niewielki, ale coś rzeczywiście poprawi.
Cały czas mam taką jakąś cichą nadzieję, że no gra się rozwinie. Może kurczę, jak dojdą te amerykańskie czołgi, może to coś ruszy do przodu. No cholera wie, no chciałbym bardzo, ale cóż, my jesteśmy zwykłymi szarakami i nasze sugestie nie trafiają do devsów, oni olewają, oni robią jak chcą. Jedynie może ruskich słuchają, gdzie to mówią, za wysoko, za trudno się gra te 34 i w ogóle, nie? I bach, jeps. Mamy battle rating w dół. Oczywiście którymś Niemcom też zmniejszono, ale to są zmiany naprawdę w porównaniu do radzieckich pojazdów, no to są znikome. Panther 2 na przykład dostał BR mniejszy, no ale nie wiem, czy to coś zmieni, bo ja tam jakoś tak w tych battle ratingach za dużo nie siedzę i nie główkuję, gdzie, co, z czym, kto, jaki czołg z jakim wyrzuca. <clears throat> No dobrze. No cóż, nie trafiamy. Więc trzeba podjechać bliżej, no. Cóż. Cóż zrobić? Nic się nie zrobi. Trzeba podjechać. Jest tam ta menda, tylko nie trafię go. <clears throat> Mogliby trochę popracować nad dźwiękiem dział, bo takie dziwne są te dźwięki. Radzieckie mi się wiele bardziej podobają. Ach, kurczę. Cholera. Kilometr 600. Nie ruszaj się, maleńki. Ajajaj. Jeszcze dalej. O, tu jedzie przede mną. Ja pierdzielę i jestem ślepy. Stań, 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 misiu.
Gówno, coś nie idzie mi to strzelanie dzisiaj. Bardzo źle mi idzie. Nawet bym tak powiedział. No. Wyjeżdżaj, Facio. Gdzie jesteś? W Here are you. W Here are you. Nie widzę ich, nie umiem za bardzo tak strzelać na ciemno. W ciemno znaczy się. Na ciemno. <clears throat> I muszę kogoś zniszczyć, no bo jak? Bo to będzie bida. Bida stonka. O, ciu, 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 tak, mój kochaneczku. Mój maluszku, ty. Dziób, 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 chodź, chodź. Ach, kurcze pieczone, no. Nie doleciało. To mój cytrusek, cholera. Ojej, znowu nie doleciało. Bardzo nieładnie. Ze strony lówki. Holender, jasny. No. Nie ma gagatka. A tu coś jedzie? Jej. Dostał. Troszkę. Za słabo. Trzeba mu poprawić. Ojej. Ojej, ojej. Może mu się nie uda dojechać. Może? Może? Kurde mać, no. Co za fuksior. Fartuch pieprzony. No i... A tamten gdzie? A tamten gdzie się podział? Ale bieda. Bieda totalna. Ojejku, jejku. No. Po wybijaniu już są mocno. Do dupy to. Nikogo nie przetrąciłem. Tam. Ten ząd. Czterech ma skubany.
No, odrodzą się jeszcze, czy nie? <clears throat> Ależ bida. <coughs> Dobra, niech sobie jedzie. No, widzą kogoś chyba. Tak. Dokładnie tak. To było kapitalne z mojej strony, naprawdę. Cel nie został uszkodzony, cholera, szkoda. Oh my god. Po mnie. Jakie fiucioki. Zabrali mi go, banda decydentów. Chociaż wjadę na kapa, żeby trochę punktów dostać i kasy, no bo przecież masakra. 17 pocisków wystrzeliłem i ani jednego nie zniszczyłem, ale parodia. Wstyd! Wstyd! Ha, ha, ha. Przejmowanie strefy A. Oho, coś czuję, że któryś mnie uszkodzi.
No, w końcu te drzewa wyglądają jakoś. Dwóch zostało. Żeby nas nie zajechali tutaj, bo będzie dopiero jajca.
Spoko, jedno działo mi
No, jeszcze się armata blokuje się.
zostało jeszcze.
Lekko, ale jednak coś się tam haczy. Dobra, tamten już padł. O, spoko, lipna bitwa. No ale cóż się spodziewać, jak tutaj jest 5 na 5 na taką mapę, to przecież to jest trochę za mało. Ale mu się przeciągam. Spać mi się chce. Da. Dobra. No i koniec. I co? Zrespił się ktoś, czy nie? Nie wiadomo. Dobra, to na tyle.